No i przechodzimy do funta. No i funta, jak już wspominałem, dzisiaj bardzo ważny dzień dla funta. Dzisiaj oczekujemy niezwykle dynamicznych ruchów i bardzo możliwe, że technika dzisiaj zejdzie na drugi plan. Dlatego też warto sobie jedynie może omówić to, gdzie powinniśmy, w jakim kierunku cena powinna pójść w przypadku spełnienia się danych scenariuszy. Tak więc jeżeli będzie jastrzębi ten raport o inflacji, to znaczy, że będzie wskazywał na wzrost dynamiki inflacji, no i jeżeli Carney później potwierdzi to, że ta dynamika jest faktycznie taka, jakiej się oczekiwali, taka, jakiej się spodziewali, no to powinno to skutkować wybicie z tej lokalnej formacji flagi, gdyż tak ją można nazwać, co oznacza przełamanie poziomu 1,5665 oraz poziomu nieco bardziej ważnego, gdyż stanowiącego kluczowy opór w okolicy 1,5680. Tutaj wybicie tych poziomów powinno otworzyć drogę na dużo wyższe rejony, do dużo wyższych rejonów cenowych i maksymalnie dzisiaj nawet może być tak, że osiągniemy okolice 1,5800, czyli taki poziom, okrągły poziom oporu zlokalizowany właśnie na takim małym oporze. To jest no, około 160 pipsów, ale tak jak mówiłem, przy odpowiednim rozwiązaniu tego scenariusza jest to możliwe. Analogiczna sytuacja, czyli potencjalnie gołębi, nieco bardziej gołębi wydźwięk dzisiaj o godzinie 13 powinien być impulsem, powinien być przyczyną większych spadków, które pierwsze problemy powinny osiągnąć w okolicy 1,5530 oraz lub nieco niżej przy okazji dolnego ograniczenia wspomnianej przeze mnie przed chwilą flagi. Wybicie z tej flagi dołem będzie oznaczać zdynamizowanie ruchu w kierunku południowym, co powinno przełożyć się na atak na bardzo silny poziom popytu w okolicy 1,5470 i tutaj spodziewam już się odreagowania. Jeszcze a propos moich pozycji, mojego szukania tutaj miejsca na wejście do rynek. Ja tutaj szukałem miejsca na sprzedaż jeszcze wczoraj przy okazji poziomu 1,5660, czyli tutaj ta strefa podaży, która może lepiej nieco jest widoczna na niższym interwale czasowym. Niestety no brakło do mojego zlecenia jakieś 7-8 pipsów i to zlecenie prawdopodobnie no, zostanie przeze mnie zdjęte z tego powodu, że jest zbyt duże ryzyko, że przy dużej dynamice ruchu te poziomy zostaną po prostu zanegowane. No i tutaj też taka uwaga, że takie rzeczy, jeżeli liczymy na czysto techniczne poziomy, no to przy takich ważnych wydarzeniach, przy takich ważnych odczytach i danych, No, trzeba się liczyć z tym, że poziomy techniczne są po prostu negowane.